Brakuje nam kościoła, brakuje nam autokarów podstawianych przez Kościół, a najbardziej brakuje nam mobilizacji. Po prostu. 30% narodu nami rządzi. Podobno jest nas więcej, bo 30 od stówy to znaczy, że jest przynajmniej 50% osób, które są przeciwko PiS-owi. Dobra. Albo pójdziemy na wybory i będziemy głosować, podniesiemy tyłki z kanap, albo dalej będziemy przychodzić. Ja dzisiaj oglądałam wspomnienie Zdzicha Pacholskiego, naszego koszalińskiego fotografa, który też na pewno tutaj dzisiaj jest. Jest to wspomnienie z 19 grudnia 2016 roku. Staliśmy tutaj w tym samym miejscu, tylko budy jarmarczne jeszcze z tyłu za nami były. To była nasza pierwsza demonstracja kodowska przeciwko rządowi, który dopiero zaczynał swoją działalność. Przez te 6 lat PiS dał nam popalić. Ludzi nie ma dzisiaj więcej niż 6 lat temu. Jak porównuję to zdjęcie Zdzicha, to właściwie było chyba nas tyle samo. A więc albo się zmobilizujemy, nikt nam niczego nie da i ubolewanie, że opozycja mogła przejąć władzę. Jak? Siłą? Przecież nie będziemy leżeć na ulicy. Ja przynajmniej jestem za stara, ale mam nadzieję, że doczekam. Dziękuję.